Florety poszły w ruch. W dniach czternastego szesnastego stycznia w hali sportowej U A M w Poznaniu goszczono najlepsze zawodniczki z całego świata, które mierzyły się ze sobą w ramach zawodów Pucharu Świata we florecie. Wydarzenie tej rangi odbyło się po raz pierwszy w naszym kraju.
Inicjatorem tych zawodów i, i takim pomysłodawcą był Mateusz Witkowski, świętej pamięci Mateusz Witkowski, który był moim przyjacielem i zginął tragicznie cztery miesiące temu w wypadku samochodowym, w którym, który był zafascynowany szermierką.
Florecistki rywalizowały ze sobą zarówno indywidualnie, jak i również drużynowo. Floret, obok szpady i szabli, jest jedną z trzech broni dostępnych w sztuce szermierczej.
Floret jest bronią kolną i we florecie trzeba zadawać pchnięcia w odpowiednie pole trafienia, to znaczy w kamizelkę, która okala tułów i z przodu, i z tyłu.
W piątek odbyły się kwalifikacje wyłaniające czterdzieści osiem zawodniczek, które uzupełniły stawkę sobotniego turnieju indywidualnego. Z polskich reprezentantek najwyżej uplasowała się Julia Walczyk, odpadając dopiero w walce o najlepszą ósemkę. W finale Kanadyjka Eleanor Harvey starła się z Włoszką Alice Volpi. Zwyciężyła Europejka, która po wyrównanym spotkaniu pokonała swoją rywalkę piętnaście do dziesięciu.
Próbowałam się dużo ruszać i to poniekąd działało. Na finiszu musiałam się spieszyć.
W niedzielę dwadzieścia reprezentacji rywalizowało w zawodach drużynowych. Z dużo lepszej strony zaprezentowały się reprezentantki Polski. Podopieczne debiutującego w roli selekcjonera Piotra Majewskiego w składzie Martyna Jelińska, Julia Walczyk, Martyna Długosz oraz Marika Chrzanowska zdobyły brąz, pokonując po zaciętej potyczce o trzecie miejsce Rosjanki czterdzieści cztery do czterdziestu dwóch.
Każdy pewnie by marzył o takim debiucie, pokonać pierwszą i drugą drużynę rankingu światowego, to nie zdarza się codziennie.
W wielkim finale wieńczącym zmagania w stolicy Wielkopolski Amerykanki pewnie pokonały reprezentantki Japonii.
Myślę, że jesteśmy bardzo zadowolone z wyniku. Pokazuje on nakłady ciężkiej pracy, jakie włożyliśmy. Oczywiście zawsze jest pole do poprawy.
Niedzielną rywalizację zakończyła ceremonia wręczenia nagród, w trakcie której reprezentantki Polski stanęły na najniższym stopniu podium. Wraz z jej zakończeniem organizatorzy nie kryli zadowolenia z przebiegu imprezy.
Organizacyjnie nie mamy żadnych zastrzeżeń. Zawodnicy są bardzo zadowoleni, kadra trenerska również, gdzie byśmy tutaj nie rozmawiali z, z, z różnymi państwami, wszyscy oceniają bardzo wysoko.
Na wysoki poziom wydarzenia zwracają uwagę również same zawodniczki.
Powiem szczerze, mam porównanie do innych pucharów świata w innych krajach i bardzo dobrze to wyszło u nas.
Trzydniowe zmagania w Poznaniu były pierwszymi w tym roku zawodami w szermierce kobiet, które zwieńczył sukces biało-czerwonych reprezentantek. Następnym przystankiem będą lutowe zawody w Acapulco. Mamy nadzieję, że już za rok światowa sportowa elita kolejny raz zawita do Poznania.